Cześć kochani, z tej strony VintageGuy dziewięćdziesiąt cztery Kamil. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o zamówieniu e, z kosmetykami, które właśnie przyszło do mnie. E, także może nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsze dwa kosmetyki, które zamówiłem, to jest krem do rąk. Krem do rąk to jest mój must have. Mam bardzo suchą skórę, jeśli chodzi o ręce, o dłonie. U mnie bardzo szybko dochodzi do łamania się skóry między tymi kosteczkami tutaj. To bardzo bolesne. W gimnazjum to, to mi się zaczęło dziać i pamiętam, że podkradałem właśnie mojej mamie krem do rąk e, i od tamtej pory się po prostu nie rozstaje. I dla mnie to jest nieważne, jaki mają skład. E, po prostu jeżeli widzę jakiś, a potrzebuję kremu, to po prostu kupuję. No i nie patrząc na skład, po prostu kupiłem te dwa kremy. Um, zacząłem używać ten i muszę przyznać, że to jest po prostu badziewie, jakich mało. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, to niestety nie mógłbym już go polecić. Sam bym go nie kupił. Nigdy. Następnym kosmetykiem jest antyperspirant. Ja wybrałem sobie Eucalibre Aloe Deo Stick. Jeśli chodzi o wygląd, to jest zapach ma taki odświeżający, bardzo fajny. Wygląda ten Deo Stick. No w sumie jak każdy inny, tylko że skład ma naturalny. Zapłaciłem za niego ponad cztery funty zaledwie. Także opłacało się. Jest pięćdziesiąt mililitrów. Dla mnie wystarczy na jakieś trzy miesiące. Także jestem bardzo zadowolony. To są, to jest dobra inwestycja w dobry antyperspirant, w naturalny skład. Także polecam. Oczywiście Kamil używa kremu do twarzy, odkąd poszedł do gimnazjum. Każdego jednego dnia. Nie wyobrażam sobie rutyny e, dziennej bez używania kremu do twarzy. E, dlatego teraz skusiłem się na Nacomi, naturalny krem z, z olejem konopi. Jeśli chodzi o zapach, ma taką męską nutkę, ale także również nutkę oleju konopnego. Jest wegański, ma sto mililitrów, także ja jestem zadowolony. Niestety efekt ma, jest taki, że po prostu jest matujący, nie jest rozświetlający tak jak lubię, no ale trudno. Najważniejsze, że skład jest naturalny. Następnym kosmetykiem rozchwytywanym na polskim YouTubie jest marka Face Boom. Jest to pianka do czyszczenia twarzy, przepiękna po prostu szata graficzna, jestem zakochany, zapach jest przepiękny, e, domywa, jest bardzo delikatny dla skóry, domywa wszystko. E, również ma tutaj znaczek od Vivy, także że jest nietestowany na zwierzętach i mamy tutaj między innymi moja etykieta jest z Biofolii oraz posiadam certyfikat Viva Vegan. Także dla wszystkich wegan bardzo dobry kosmetyk, polecam bardzo serdecznie. Oczywiście ja Przygotowałem się teraz na zimę, w związku z tym, że sytuacja jest jaka jest na świecie. Święta również będą specyficzne, dlatego chciałbym sobie te święta tak jakby do przynieść do takiego zacisza sam na sam w momencie, kiedy jestem pod prysznicem. Także z tej okazji zamówiłem sobie piankę do mycia ciała z Ziai czekoladowy miszmasz, bąbelkowa pianka myjąca do ciała i dłoni, pielęgnacyjna, przysmak, nadziewane pralinki. Bardzo prosty skład. Skład wygląda tak. Jest bardzo krótki, prosty. Jeśli chodzi o zapach, jest ładny, ale nie jest taki, jaki ja bym się spodziewał, że będzie. Także troszeczkę jestem zawiedziony, no ale cóż, nie będę narzekał, ponieważ żel pod prysznic nie jest aż tak ważny jak na przykład krem do ciała, tak? Body lotion. Um, bo tak naprawdę zostawia to, zapach zostaje po kremie do ciała. W związku z kremem do ciała, bardzo proszę, mamy tutaj Nacomi Body Yogurt Salty Caramel. To jest e, kupione centralnie pod święta. Um, ja uwielbiam solony karmel, po prostu zapach ten jest czymś niesamowitym. Kocham, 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 miłością wielką. Tak to wy wygląda, no jak jogurt. A zapach jest tak przepiękny, że naprawdę można się rozkochać. Może być problem, żeby po prostu nie pomylić tego z jakimś dobrym, pysznym jogurtem na, do zjedzenia. No jest po prostu rewelacja, rewelacja. Wygląda to w ten sposób, bardzo proszę. I ostatnim produktem, na jaki się skusiłem, to jest produkt, który polecany był przez jednego youtubera, Kacpra. Bielenda Botanical Lip Care. Jest to lip balm kokosowy. Ja akurat potrzebowałem bardzo duża pojemność, ponieważ jest tutaj dziesięć gram, gdzie podstawowe mają chyba trzy i pół, cztery przecinek dziewięć, coś takiego. Dlatego biorąc pod uwagę, że nie będę już zamawiał na razie kosmetyków ze stron tanie kosmetyki kropka co kropka U K, to po prostu postanowiłem kupić sobie już większą jedną pomadkę z dobrym składem. Także zobaczymy, będziemy testować. Także tak, to wszystko już, kochani. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia lajka, komentarza. Będę bardzo wdzięczny, ponieważ fajnie będzie, jeżeli mój kanał będzie się tak rozwijał. Dziękuję jeszcze raz, wszystkiego dobrego. Pa!